Powiem ci, że nie wiem. Mam jakieś dziwne, złe przeczucie.
Że?
Nie wiem, czy mi nie schodzi powietrze z lewej strony.
Możemy stanąć tam na tamtej łaszce, jeszcze sobie dopompujesz.
Wiesz co? Może, może pójdźmy. Zobaczę, wiesz, bo jeżeli schodzi powietrze, to i tak nie, nie odczuję tego w, po piętnastu minutach, nie? Będę po prostu obserwował. Nie, dobra, wiesz co? Muszę tutaj jednak. Bo coś, coś naprawdę to jest nie tak. Siemanko. Z tej strony Jakub Nielot. Jest to spływ ze Śremu do Poznania rzeką Warta. Jestem na tym spływie z Kubą, który jest aktualnie przede mną. Ja staram się nie staram się nie zostać obróconym na wodzie przez wiatr. No i z takich paru organizacyjnych rzeczy. Niestety już na samym początku wydarzyły się dwie nieciekawe <clears throat> rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka. Osłona do mojego obiektywu w aparacie Rest in Peace Ponieważ kamera była ustawiona na statywie, wiatr zawiał trochę mocniej i niestety, no, musiałem się jej pozbyć, ponieważ została roztrzaskana. Na całe szczęście, jeżeli chodzi o sam obiektyw, ten właściwy, jest z nim wszystko ok, a przynajmniej wszystko na to wskazuje. Druga sprawa jest taka, że to jest mój pierwszy spływ kajakiem z Lidla marki Crivit i testuję go, no można powiedzieć, że dzisiaj jest tak zwany test ostateczny, bo dzie-, ponieważ dzisiaj wybrałem się na spływ. Wcześniej byłem w nim i pływałem dwa razy na jeziorze, raz samemu, raz z kimś i było wszystko ok. Dzisiaj niestety zauważyłem, że jedna strona kajaka zachowuje się niepokojąco, bo wygląda na to, że schodzi z niej powietrze. Zatrzymaliśmy się, napompowałem jeszcze raz, ale niestety sytuacja wydaje się powtarzać. Nie wiem, czego to jest kwestia, ponieważ jeszcze wczoraj wszystko było ok. Nie wiem, czy w jakiś sposób udało mi się uszkodzić ten kajak. No ale podjąłem decyzję, że spróbuję mimo wszystko trzymać się planu, a w ostateczności będziemy po prostu kombinować. Na chwilę obecną nie jest najgorzej, a przed nami taki widok. I znowu mnie obraca. Pogodę mamy wprost fantastyczną. Jest słońce, ale takie nie za duże. Troszeczkę wieje, co pewnie też trochę słychać. No ale nie mogło być za łatwo, nie? No, mały update, bo zbliżamy się jakoś do przekroczenia czy osiągnięcia piątego kilometra na trasie. No i niestety, wszystko wskazuje na to, że powietrze konsekwentnie schodzi z lewej strony kajaka i no flak. Także tutaj zrobię drobną inspekcję. Wszystko wyciągam na brzeg. Zobaczę, obejrzę, spróbuję zlokalizować dziurę. Może da się coś z tym zrobić, a jak nie, to będziemy po prostu robić częstsze przerwy.
Śmiałem, jak będzie zawód.
No co, chyba do wody z nim, co?
Tak.
Chyba się już zebrało w stanie dalej. No kurczę, powiem ci, że nic, nie?
No dobra, zrobiliśmy co dało się zrobić. Nie mogliśmy znaleźć nigdzie miejsca jakiegoś przedziurawienia. Sprawdzaliśmy pod wodą. Napompowaliśmy jeszcze raz, no i, i tyle. Trochę zmasakrowane, ale...
To jest do jedzenia, nie oglądania.
Ale kurwa, dobre. <laughs>
Widziałeś tą książkę Bushcraftowego masz do podpisa?
Tak. Bo zamówiłem tam pierwsze chyba tysiąc sztuk miało być.
No. No, że zwolnili troszkę.
Okej, dobra, już wiem, o czym mówisz. <laughs>
No, gdyby tak teraz jechali na pełnej.
No.
Tak samo będzie działał na dłoniach, tam gdzie jest największe ryzyko przepadku. Kiedy ja staram się na postoju.
Słuchajcie, jest naprawdę pięknie. Zaczęło mocniej wiać. Nawet jakieś drobne fale się pojawiły. Dobrze widać na, na tych trzcinach. Ale my płyniemy dalej. Mamy prawie trzydzieści kilometrów przepłynięte. Zaraz na trzydziestym kilometrze właśnie zrobimy kolejny postój. Znowu sobie troszeczkę dopompuję. I prawdopodobnie też wtedy ostatecznie stwierdzimy, ile jeszcze dzisiaj płyniemy.
Pokonaliśmy trzydzieści kilometrów jakiś czas temu. Wcześniej, kiedy mówiłem, że stuknęło trzydzieści kilometrów, to się przejęzyczyłem i miałem na myśli dwadzieścia pięć. Także dopiero teraz mamy trzydzieści kilometrów. W planach jest pokonać jeszcze kolejnych pięć i zaczniemy się rozglądać za jakimś miejscem e, na biwak, żeby spędzić noc. Nasza trasa ma około pięćdziesiąt jeden kilometrów w całości, także pierwszego dnia pokonamy mm, no, większą część po prostu. Możliwe, że właśnie znaleźliśmy miejsce dzisiejszego biwaku, ale to jeszcze się wszystko okaże. O ja. O.
Jest tu miejsce po ognisku. Tu masz miejsce na hamak. Na nie wiem, nie. Raczej nie. Na hamak raczej nie. Ale to jest ścieżka też.
Też jest ścieżka, tak?
No, no, tu idzie ścieżka.
No dobra, ale... Hmm.
Ale też masz daleko drzewa do hamaka, nie? Może tu, chociaż nie, już nie jest daleko.
No jest trochę daleko. Miejsce fajne, ale spróbujemy jeszcze popłynąć dalej. Miejsce numer dwa. Fajna plaża. Moglibyśmy tutaj bezpiecznie ognisko zrobić. Jest nawet jakieś drewno już tutaj poznoszone. Także może, może. Sprawa wygląda tak, że już w sumie dawno pokonaliśmy trzydziesty szósty kilometr. Yy, I próbujemy znaleźć właśnie jakąś taką fajną plażę, mini plażę, żeby było fajne wejście i tak naprawdę na tym etapie już tak naprawdę szukamy czegokolwiek, ale wszystko, na co natrafiamy, okazuje się być no bardzo mało optymalne, że tak powiem. Że niby by się dało, ale w sumie raczej z komfortem nie miałoby to nic wspólnego, dlatego no nie pozostaje nam nic innego jak płynąć dalej. Mamy zachód. Znaczy jeszcze nie, ale coraz bliżej. Okej, więc sprawa wygląda w następujący sposób.
Pokonaliśmy ten trzydziesty szósty, trzydziesty siódmy i czterdziesty kilometr i nie mogliśmy znaleźć żadnego fajnego miejsca. Fajnego to jest złe określenie. Żadnego porządnego miejsca na biwak. Parę razy wychodziliśmy na brzeg i no po prostu te miejscówki wszystkie z różnych powodów się nie nadawały. Trochę się zastanawialiśmy, co zrobić i została podjęta decyzja, żeby jednak płynąć do domu i darować sobie dzisiaj już biwak. Także zamiast dwudniowego spływu z noclegiem w lesie, z biwakiem, no skończy się prawdopodobnie, wszystko na to wskazuje, na po prostu jednodniowym spływie. Sprawdziłem przed chwilą na mapie i mamy do pokonania jeszcze jakieś dziewięć kilometrów. Powinniśmy dopłynąć przed godziną dwudziestą trzecią. Więc no cóż, z pozytywnych rzeczy, no to należy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Kajak w zasadzie od samego początku miałem niesprawny i byłem w stanie z nim przepłynąć jeszcze nie te pięćdziesiąt kilometrów, ale całe czterdzieści kilometrów. I wszystko wskazuje na to, że dopłynę nim także do końca trasy. Także z jednej strony nie fajnie, że prawdopodobnie trafił mi się jakiś wadliwy egzemplarz, ale z drugiej strony dobrze wiedzieć, że dzięki tej dwukomorowej budowie nawet na takim uszkodzonym kajaku można płynąć i pokonać trasę. Ostatnie półtora kilometra, tak patrząc na mapę.
Tak, półtora?
Chociaż wydaje mi się, że już bliżej, ale